Cześć, witajcie. Tu nie jest odcinek Minecrafta, ale dzisiaj chcę wam pokazać taki konkurs. Ja organizuję taki konkurs. To jest mój pierwszy konkurs. Trzeba mi zbudować i wysłać se, wysłać save, wysłać save'a na willę. Willę. Taką fajną willę. Normalną willę. Kto mi zbuduje najładniejszą, mi prześle save'a na YouTube'a albo na Facebooka. Dobra, na YouTube, na YouTube'a, na YouTube'a. No to dostanie ode mnie taki darmowy filmik. Przyślę mu na jego konto. Jak zrobić właśnie yy, taki mechanizm strzelający. No dobra, to nie będzie, ale to będzie taki fajny odcinek. Wymyślę coś. To nie będzie gift code do oryginalnego Minecrafta, ale to będzie jak zrobić ukryte przejście w schodach. Będzie taki dla niego filmik. Nie wiem, czy wgram to na YouTube'a. Na YouTubie tylko pokażę, a ja mu pokażę mechanizm. To jest moja winda Minecraft Polski. No to tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie. To pa!